Siemano, dzisiaj wam powiem, jak ułożyć taką kostkę Rubika. Jest ona dosyć zniszczona. Nie miałem pomysłu na filmik, dlatego zrobię poradnik, żeby ułożyć kostkę Rubika. Tak, pierwszy krok. Musimy znaleźć żółty środek. Mamy tutaj. Następnie mamy takie środki, nie? Tu. I musimy to poukładać, taki kwiatek zrobić. Tu, tu, tu i tu ma być takie białe. Więc robimy, tu mamy już jedno. To ja mam już tu drugie. No i szukamy dalej. O, mam tu u góry. Więc to sobie obrócę. Raz, dwa. No i mamy taki kwiatuszek, z czego pierwszy etap jest zaliczony. Mam nadzieję, że teraz wy zrobicie taki kwiatuszek. Oczywiście tych kolorów nie musicie patrzeć, po prostu ma być taki kwiatuszek. Możecie sobie to zakryć. No i widzimy się po krótkiej przerwie, jak wy to ułożycie. Dobra, a więc kiedy mamy to ułożone, teraz obracamy kostkę tak, żeby to było do góry. No i patrzcie, tu są różne kolory. Tu od oczywiście naszych białych tych. No i musimy znaleźć tu taki sam kolor, jak jest tu. Czyli jak to jest zielony, a tu jest niebieski. No tu jest niebieski, a tu jest zielony. No to pasuje? No nie. Więc sobie obkręcamy. Tu mamy oczywiście to górnym tak ścianką. Jest niebieskie do czerwonego, nie pasuje, bo tu ma być niebieskie, tu w środku. Co obkręcamy jeszcze raz. O, jest taki podłużny pasek. Jeśli tak mamy taki podłużny pasek, robimy raz, dwa. No i nie mamy tego już kwiatuszka, ale spokojnie, dobra. Drugie to jest zielone, no i tu jest czerwona, więc nie pasuje. Niebieskie to też nie pasuje. Pomarańczowe też oczywiście nie pasuje. O, mamy zielone, więc robimy raz, dwa. Jakbyście kierownicą robili. I tu na dole nam już powstaje takie coś. Dobra. Kolejny mamy czerwony, to jest pomarańczowy. Musimy znaleźć tu czerwony. Dobra. Mamy zielony, to nie ten kolor. Mamy czerwony, tak. Więc lecimy sobie raz, dwa. No i teraz, jak już został nam ostatni od tego koloru, szukaj, tu jest pomarańczowy, no nie. A więc robimy tak, no i mamy już pomarańczowy. Raz, dwa. No i powstało nam na dole takie coś, oczywiście z takimi podłużnymi dwoma paseczkami. Już drugi krok z 8 zaliczony. Widzimy się po krótkiej przerwie, jak wy zrobicie takie coś. Dobrze, skoro mamy ułożony już taki paseczek w sumie, z takimi podłużnymi dwoma, tu zresztą sami widzicie, No to wypadałoby tu ułożyć pierwszą ściankę. Więc szukamy takich narożników. Ale nie, bo to było łatwe, bo tylko wystarczy to tu wsadzić. Ale musimy pierw sprawdzić, jakie to ma kolory. Ma to pomarańczowy i niebieski. I podobnie do tego, jak tu jest niebieski, to tu musi być niebieski, a jak jest u góry pomarańczowy, to tu przed nami musi być pomarańczowy. A więc jedziemy. Tu już jest niebieski, ale to nie. Tu jest czerwony, nie pomarańczowy. Więc idziemy jeszcze raz. Jest pomarańczowy tutaj, a czy niebieski tutaj. A więc jeśli tu mamy, oczywiście tu jest ciągle to, mamy tak zrobione, że tu u góry jest, jak tu jest u góry pomarańczowy, to tu mamy pomarańczowy i jak tu z boku jest niebieski, to po tej samej stronie jest niebieski. A więc teraz sobie robimy w lewo, leci do niego, z powrotem wracamy, mamy tu tak i bum. No i mamy pierwszy taki klocek. Musi być takie ten, bo musimy ułożyć całe to pierwsze i jedną ściankę już będzie. Pierwszy, dobra. Lecimy. Mamy już jedno takie ten. Oczywiście musi to być tak pasować do tych kolorów. Dobra, szukamy kolejnego jakiegoś tu u góry. Same mam na dole. Co robimy, jeśli mamy na dole? Robimy do góry. Obkręcamy tak, żeby to było nad tym tu, na samej górze. No i wracamy. Mamy już tutaj. Dobra, tu jest zielony i czerwony. Dobra, zielony się tu już zgadza, no w sumie nie. A czerwony tu też nie. Dobra. No i teraz się zgadza. Tu jest zielony, tu jest zielony, tu jest czerwony, tu jest czerwony. Więc lecimy sobie, tym razem jak jest po lewej, to lecimy sobie w prawo. Wychodzi po niego. On wchodzi do niego i w dwójkę połączeni wracają. Mamy kolejny takie ten. Dobra. Mamy kolejny taki. On ma niebieski kolor i czerwony. A więc tu jest już czerwony, ale to nie jest niebieski, nie? Więc sobie obkręcamy. Jest niebieski, jest czerwony. Więc jedziemy sobie. No jak jest z lewej, to do prawej, a jak jest z prawej, to do lewej. Znaczy jak jest tu, to jest tu, to do lewej. Dobra, mamy jest dobrze, a więc on ucieka. On wychodzi, wraca i razem wszyscy połączeni wychodzą. Już mamy taki paseczek i prawie już mamy, tylko brakuje jeden klocek. Gdzie jest ten jeden klocek? Na samej górze, no to jak go włożymy? Jest tu, on powinien być tu, a jest tu. Więc on wychodzi tu, ucieka, żeby go nie rozjechało w sumie. Tak można powiedzieć. On wychodzi, tu nasza ścianka, on leci dwa razy, aby być nad nimi i wraca w dół. No i mamy tu go już. To się zgadza, to się też zgadza, zgadza się pomarańczowy, zielony też się zgadza. A więc jak jest z lewej, no to do prawej, a więc lecimy do prawej. On wychodzi, wraca i w dół.
Cała jedna ścianka i tu jeszcze jeden paseczek. Trzeci krok już za nami, teraz chwila odpoczynku i robimy czwarty krok. Mam nadzieję, że to ułożycie. No i widzimy się na czwartym kroku. Dobrze, skoro mamy już całą ściankę i taki paseczek, tu jeden, taki cały, to lecimy do czwartego. W tym momencie sobie zrobimy tu cały paseczek. A więc spatrzymy do góry i to się nazywa ten krok papugi. Papugi nie lubią bardzo żółtego koloru. A więc jak patrzymy na jakiegoś klocka, to on nie może mieć ani tutaj żółtego, ani tutaj żółtego. Ten nie ma, więc to jest papuszka nasza. On ma tu, a więc to nie jest papuszka. Więc jeśli mamy tu papuszkę, to musimy jej znaleźć odpowiednie drzewko, jakie jest tu. Skoro tu jest pomarańczowa, tu jest zielony, no to to nie jest odpowiednie drzewko dla naszej pomarańczowej papugi. W sumie to pomarańczowo-zielonej. Ale no tu jest pomarańczowa, więc tu musi być drzewko pomarańczowe. Lecimy w bok. O, jest po... O, dobra, przepraszam. Mamy tu pełne takie drzewko. No i tu też mamy po lewej w sumie ten, nie? Ten zielony. Więc teraz musimy tą papuszką uciec nie na ten kolor. Musimy uciec na niebieski, bo ponieważ tu jest zielony. No i lecimy sobie w prawo. On wychodzi. Teraz on wraca, ale wypadł nam jeden klocek, ale spokojnie. No i teraz to się chowa. Są tu połączeni w dwójkę. Więc teraz, żeby go znów wprowadzić, no to uciekają, jak jest z prawej to do lewej, jak z lewej to do prawej. Uciekają, wychodzi, wraca i bęk. Mamy takie połączone tu już. Dobra, szukamy kolejnej papuszki. To nie jest papuszka, bo ma kolor tu żółty. To jest papuszka, o. Ma drzewko też pomarańczowe, ale tym razem z niebieskim, a nie z pomarańczowym. Więc szukamy tu pomarańczowej tego drzewka. Dobra, lecimy. Nie, jest niebieskie, to jest złe. Lecimy i jest pomarańczowe. No a więc teraz tu jest też niebieskie. Więc ucieka w przeciwną stronę, czyli w tym razie do zielonego, bo ponieważ tu ma niebieski, to nie można do niebieskiego. To wychodzi, papuszka wraca, wywaliła nam tu, to się zamyka. Są tu już razem połączeni. Teraz obkręcamy kostkę, żeby było to wskazywało to na nas. Teraz jak jest po lewej, no to do prawo idzie. W prawo robimy. Wychodzi, wraca i w dół. Mamy kolejno połączone. Tu już mamy, zostało jedno, ale ponieważ tu jest żółty.
Ale w sumie to tu jest papuszka. Dobra. A więc tu jak jest papuszka, mamy papuszkę, to nie jest papuszka i to też nie jest papuszka, to też nie. Dobra, mam już, u mnie jest ten, już idealne drzewko, ale jak nie ma, to musicie znaleźć odpowiednie drzewko. Jest czerwone, więc lecimy sobie na lewo. To leci do góry, znaczy no to jest zielone, więc nie może to polecieć na zielone. Więc lecimy na niebieskie. To wychodzi do góry, papuszka wraca, wywaliła nam tu jeden klocek. To się zamyka. Są tu już połączeni. Teraz lecimy bum, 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 bum. No i mamy cały paseczek zrobiony. Widzimy się po krótkiej przerwie. Dobrze, wracamy po krótkiej przerwie. Mam już tu ułożony taki paseczek. Więc teraz ułożymy sobie górną ściankę. Górną ściankę, czyli chodzi mi o żółty kolor. Dobra. Mamy tu w sumie są takie wzory, że jest kropka, potem jest takie na ukos, musi być to w lewą stronę skierowane, patrzcie, tu jest. Rogi sobie zakrywamy, no i mam tu wskaźnik w lewo. On musi być w lewo, nie może być w prawo, jak tak to musimy obkręcić kostkę, żeby był na lewo. Dobra, ja mam na lewo, jest kropeczka, takie wskaźnik na lewo, paseczek i od razu w sumie to już taki plusik. Jak macie plusik, to nie musicie robić tego kroku, ale warto sprawdzić, bo w sumie no to wiecie, o co chodzi, nie? Jak coś tam będzie, to żebyście potem umieli. Dobra, więc wstawiamy sobie to do góry, nie? A ja mam akurat tak na lewo, czyli muszę zrobić dwa cykle. Co to są cykle? Obkręcamy pierw ściankę. Ja mam akurat czerwoną, bo tu będzie wskazywać mi na lewo. I robimy w górę, w lewo, w dół i w prawo. No i powiecie, co tu się stanęło? Czy tu się coś zniszczyło? Jak sobie obkręcimy z powrotem, no to nic się nie zniszczyło, ale mam już pasek, czyli kolejny krok. A więc ja sobie obkręcę ściankę drugi raz, w górę, w lewo, w dół i w prawo. No i teraz obkręcam z powrotem, mam plusik. Patrzcie, zakryję wam rogi i macie plusik, nie? To jest na tyle, znaczy na tyle z tego odcinka. No nie. To jest piąty krok. Mamy tu plusik. Teraz ułożymy za chwilę wszystkie boki, żeby byśmy mieli całą żółtą ściankę. Widzimy się po krótkiej przerwie. A na ułożenie dla was w sumie. Dobra, skoro mamy już ułożony ten plusik, ja tu mam plusik, no to musimy to zrobić do dołu, obrócić, tak żeby tu było biały kolor do góry.
No i sprawdzę, musimy obkręcić kostkę, nie? Tak, aby był jakiś klocek żółty tu albo tu, po prawej. Ja mam akurat taki kolor, no i musimy znaleźć tu, aby był tu albo tu, nie? Jak jest po tej stronie, to robimy dwa cykle, a jak jest tu po tej stronie, na przykład jak na ten, to robimy cztery cykle. Dobra, ja mam akurat tu na dwa, a więc robimy cykla. W górę, w lewo, w dół, w prawo. Spokojnie, nie panikujcie, bo jest wszystko rozwalone. Dobra, robimy dalej. W górę, w lewo, w dół i w prawo. No i powiecie, ale co ty, K3piCzan, odwaliłeś? No cała kostka mi się zepsuła. Spokojnie, lecimy dalej. Dobra, mam tu cztery cykle, więc robimy w górę, w lewo, w dół, w prawo, jeszcze trzy cykle, w górę, w lewo, w dół i w prawo. Już mi tu pokazuje, że dwa cykle. No i robimy ostatnie dwa cykle. W górę, w lewo, w dół, w prawo. Jeszcze raz w górę, w lewo, w dół i w prawo. Wszystko przywróciło się. No i mamy całą ułożoną tą ściankę. Widzimy się po krótkiej przerwie. Jeszcze zostają tylko dwa kroki i macie ułożoną kostkę Rubika. Czajcie to. Dobra. Widzimy się po krótkiej... Dobra. Skoro mamy już ułożony te dwie ścianki i tu wszystko, to zostało nam jeszcze tylko tutaj. Ułożymy sobie trzecią ściankę i takie rzeczy, że nam zostaną tylko trzy klocki do ułożenia i mamy kostkę Rubika. Szukamy dwóch takich samych kolorów, nie? Czyli na rogach. Ja tu mam czerwony i niebieski. Tu akurat nie ma i tu też nie ma. Muszą być takie dwa same kolory tu po rogach. Ustawiamy to na odpowiednią ściankę, żeby było pasować, żeby pasowało w sumie. Czyli ja miałem czerwone, no to mam do czerwonego. Każdy ma inaczej. No i teraz robimy sobie w tą stronę i robimy... Czekajcie, jak to było. Aha. Robimy dwa razy tak. Nie, poczekajcie, bo zapomniałem. Za chwilę sobie przypomnę. Dobra, jestem po krótkiej chwili, już wiem. Przypomniało mi się. I powiem, uspokoję wszystkich, którzy nie mają takich rogów, to za chwilę powiem, co zrobić, takich dwóch jakby. Napadało śniegu, obracamy do tyłu, one muszą być z tyłu. No i oczywiście śnieg jaki jest, no biały, więc ustawiamy na białym. Zjeżdżają raz, tutaj mamy, spokojnie, wszystko się ułoży z powrotem. Wypadli na lewo, jedziemy raz, robimy sobie raz, dwa.
Wracamy do góry. Obkręcamy w tą stronę. Zjeżdżamy w dół. Raz, dwa. I na samą górę. Bum. Bum. Mamy trzy takie rzeczy i trzy ścianki i zostają nam tylko trzy ostatnie klocki. A co zrobić, jeśli nie mamy? Musicie zrobić to dwa razy. To, co ja teraz zrobiłem. Dwa razy musicie to zrobić. No to za pierwszym razem pojawią wam się już takie sanki, nie? Jak mi, znaczy to może być inny kolor oczywiście, jak ja miałem te na początku. No i pojawią wam się sanki, no i robicie to drugi raz i macie takie coś, co ja. Jak nie macie jednej ścianki takiej ułożonej, to robicie to samo dwa razy, co teraz. Dobra. Więc ustawiamy tą najnowszą ściankę, która nam się ułożyła, poza tym białym i żółtym. U mnie to jest akurat zielona, u was może to być czerwona, niebieska lub pomarańczowa. No i zjeżdżamy sobie raz w dół. Więc raz, dobra, robimy teraz w bok, w dół w prawo, w dół w prawo, w dół w lewo, do góry, w lewo i na sam dół. O, taka sytuacja też się może stać, że się nic nie zdarzyło, tak jak mi teraz. No i robię to drugi raz po prostu, nie? Proszę. Ułożona kostka. Mam nadzieję, że pomogłem. Macie ułożoną kostkę, a mieliście. Mamy ułożoną kostkę w sumie. Rozpoczynaliśmy z takiej kostki, a teraz mamy taką kostkę. Mam nadzieję, że pomogłem. I zostawcie łapę i nara!